Cześć, z tej strony Nexor i dziś pokażę wam kolejną ciekawostkę z gry GTA 3. Jak widzicie, wkoło mamy tu porozrzucane różne gazety, ulotki, ale co ciekawe, przyjrzyjmy się jednej z nich. Chwila, przybliżenie jakieś muszę mieć. Dobra. Kurde, skacze mi ta myszka. Co tu mamy? Gazeta nazywa się Liberty Coop, czyli po polsku Kutasy Wolności. <laughs> Dość nietypowy tytuł. Co dalej mamy? Dalej mamy napis Zombie Elvis Found, czyli odnaleziono zombie Elvisa. Dalej mamy zdjęcie Elvisa Presleya. Ma to chyba nawiązywać do tego, że tych wszystkich tekstów typu Elvis wciąż żyje, takie tam bezmyślne. I co ciekawe, na dole mamy jeszcze, kurde, skacze mi to, Win shit, czyli wygraj gówno. <laughs> Dość nietypowa loteria albo konkurs. Tak więc taka mała ciekawostka. Mamy jeszcze inny typ gazety, ale kurde, nic tu ciekawego nie ma, jest kiepskiej jakości. Te gazety są porozrzucane po całym Liberty City, więc wszędzie to znajdziecie. Ja na przykład znajduję się teraz przy kryjówce w Staten Island. Nie będę wklejał żadnych teraz lokalizacji, no bo po co, wszędzie to jest. Komentujcie, lajkujcie, subujcie. To będzie na tyle dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.